Proszę Państwa, beton konstrukcyjny, to co zostało tutaj powiedziane, dokument, który przez praktycznie prawie 20 lat dokuczał nam bardzo mocno. Rozporządzenie ministra transportu gospodarki morskiej jeszcze z maja roku 2000. W szczegółach, jak popatrzymy, pewne zapisy dotyczące cementu, betonu, a całe życie zawodowe specjalizuje się w technologii cementu, w technologii betonu. Pewne zapisy zostały bez konsultacji przepisane z wcześniejszego dokumentu, który pochodził z roku 92. Czyli można powiedzieć, mówimy o dokumencie, który był, delikatnie mówiąc, bardzo stary, jeżeli patrzy się na postęp techniczny. Czyli to, co tutaj Janusz przed chwileczką powiedział, bardzo szczegółowe rozwiązania ograniczające projektanta, zabijające tak naprawdę nowoczesną myśl techniczną. Przypomnę tylko choćby nawiązując do sprawy cementu, bardzo szczegółowa, zupełnie niezrozumiała w całej Europie próba definiowania składu chemicznego, składu mineralnego cementu, co niekoniecznie prowadziło do zawodowych, realizacyjnych sukcesów. Jeżeli chodzi o beton, bardzo szczegółowe wymagania dotyczące rodzaju cementu dla poszczególnych konstrukcji. Oczywiście tutaj są stare jeszcze zapisy B45, ale jak ktokolwiek z technologów betonu usłyszy, że powiedzmy dzisiejszy beton C40 na 50 będziemy robić z cementu CM1 52,5, to no u mnie się egzamin oblewa, gdyby przyszedł student i powiedział, że na masywną konstrukcję, masywny obiekt zastosuje cement CM1 52,5. Rozmawiamy o sytuacji, która, tak jak zapowiedziałem, na szczęście dobrze się kończy, ale co zostało już źle zrobione, to niestety istnieje. Ja pokazuję tutaj na kilku kolejnych slajdach taki koronny przykład. Ja patrzę tutaj na siedzących pana profesora rektora Flagę, na pana profesora Wojciecha Radomskiego, bo razem ten case analizowaliśmy. To zostało kilka ładnych lat temu zasygnalizowane przez zespół pana profesora Jasiczaka. Zrobiliśmy takie, można powiedzieć, duże konsorcjum ludzi zajmujących się i stroną konstrukcyjną, i materiałową. No bo jeżeli patrzy się na tak wyglądające kostki czy odwierty z rzeczywistej konstrukcji masywnej na poważnym obiekcie drogowym, to ciarki po plecach przechodzą.
Jakież było moje zaskoczenie, czy nasze zaskoczenie, jak zobaczyliśmy, że w recepcie do wykonania takiego masywnego obiektu mamy 400 kg cementu właśnie CM1 52,5, mamy domieszki, wszystko, powiedzmy, pozostałe rzeczy już tutaj tak nie zaskakują, ale tak jak powiedziałem, gdyby student próbował napisać taką receptę na obiekt masywny, to niestety byłby to koniec egzaminu. Właściwości. W tych testach wstępnych, laboratoryjnych wyglądało to imponująco. Końcowa charakterystyczna wytrzymałość 28-dniowa powyżej 70 megapaskali, zawartość powietrza powyżej 5%, nasiąkliwość niska, wszystko wygląda bardzo, bardzo elegancko, ale jak doszło do momentu, w którym powiedziano sprawdzam, czyli robimy ten podstawowy test, czyli zwykłą mrozoodporność, zwykłą, jak tutaj Państwo widzieliście, to były wymogi oczekiwane po 150 cyklach zamrażania i rozmrażania. Próbki się sypią, są spękane, absolutnie niespełnione ani kryterium dotyczące spadku wytrzymałości, ani ubytku masy. Zaczęliśmy się przyglądać precyzyjniej, kiedy ten obiekt był budowany. Proszę zobaczyć, betonowania próbne ładnie w czerwcu, natomiast potem wiadukty to jest październik, a tak naprawdę większość prac to był przełom listopada i grudnia roku 2012. Sprawdziliśmy nawet tak daleko, bo to dzisiaj można zrobić, jak wyglądała pogoda wtedy, jakie były temperatury. Okazało się, że to był takie typowe temperatury, z którymi się dzisiaj spotykamy. 2-3 stopnie w nocy, generalnie chłodno. I dla każdego technologa taka informacja, że mamy element, który jak potem się okazało najprawdopodobniej w ogóle nie był powierzchniowo zabezpieczany w żaden sposób, tylko betonowano i mamy, można powiedzieć w cudzysłowie, komfortowe warunki dla betonu, czyli owiewanie chłodnym wiaterkiem przy temperaturze zbliżonej do 0 stopni, a w środku możemy przewidzieć, że tam musiało się to gotować. Jestem przekonany, że temperatury były pomiędzy 70 parę a 80 stopni Celsjusza. Efekt jest łatwy do przewidzenia. Jak jeszcze sprawdziliśmy dokładniej, to okazywało się, że tak naprawdę wbudowywana mieszanka betonowa miała konsystencję inną od tej która miała miejsce w przypadku zarobów próbnych. Zawartość powietrza, no powiedzmy, zbliżała się do 4%, ale nie z tej strony powinna być, raczej ten poziom 5% powinien być tutaj, czy zbliżony do 5 powinien być zachowany i różny był od tych 5,2. Jak zobaczyliśmy wyniki, że po tych 150 cyklach zamrażania niektóre próbki zyskały na masie nawet 1,63% w skrajnym przypadku, to jest jasne, że te próbki pracowały jak pompa ssąco-tłocząca w trakcie tych 150 cykli zamrażania i rozmrażania i w sumie tak jakbyśmy wiaderko wody do każdego metra sześciennego i takie solidne wiaderko, przepraszam, nie wiaderko, tylko 4 wiaderka litrów wody, bo to prawie 40, 38 litrów wody mniej więcej dodatkowo by weszło do metra sześciennego. Proszę Państwa, możemy popatrzeć na tą historię z kotem Garfieldem. On uznał, że można spać, lepiej po cóż się przejmować. Natomiast na szczęście, można powiedzieć, środowisko cemenciarzy, betoniarzy jest na tyle zdeterminowane co do pewnych działań, że powiedzieliśmy nie, zdecydowanie nie i właściwie poczynając od roku 2000, kiedy pojawiło się to niezapowiedziane wtedy w środowisku rozporządzenie, walczyliśmy o to, żeby to rozporządzenie zmienić. Jak słyszycie Państwo, trochę czasu to zajęło. Można powiedzieć, że tutaj istotną rolą już były działania Generalnej Dyrekcji z roku 2012, kiedy powołano 11 zespołów takich tematycznych zajmujących się różnymi obszarami. Ja miałem zaszczyt kierować zespołem do spraw betonu i nawierzchni betonowych. Chcę podkreślić, że w tym zespole pracowało około 30 osób reprezentujących całe szeroko rozumiane środowisko naukowo-techniczne, ale również administracyjne. I prawie 30 osób nie wzięło ani jednej złotówki z budżetu państwa, żeby pokryć koszty tych działań. Wszystkim jeszcze raz z tego miejsca serdecznie dziękuję. Uznaliśmy, i to był ten moment wyjściowy, że koncentrujemy się na produkcie, tak jak ta wspomniana tutaj już dzisiaj gospodyni, kucharka robi ciasto, to nie pytajmy jej specjalnie o to, jak ona to robi, z czego, nie zaglądajmy do tej kuchni, natomiast weryfikujmy to, co zrobiła.
No, tutaj jeszcze raz piękne zdjęcie już wielokrotnie dzisiaj przywoływanego mostu Rędzińskiego, ale beton i trwałość oczywiście to są zasadnicze kryteria. Proszę Państwa, i można powiedzieć szczęśliwie udało się pewne rzeczy zmienić. To jest duża zasługa pana dyrektora Marcina Nowackiego, bo dokładnie 2 lata temu, kiedy prezentowałem dużo bardziej szczegółowo na takim spotkaniu technologicznym w Generalnej Dyrekcji, na czym polega problem, to doceniam młodego człowieka, który wstał i powiedział: panie profesorze, gwarantuję, że zajmę się sprawą. Jeszcze nie był wtedy nawet dyrektorem Departamentu Technologii, ale rzeczywiście udało się pewne rzeczy zrobić. Pojawił się nowy dokument, ogólne specyfikacje techniczne dotyczące wykonywania nawierzchni betonowych. Dzisiaj o tym tutaj nie rozmawiamy, ale w styczniu roku, który kończymy teraz, ten dokument się pojawił i to jest naprawdę nowoczesny dokument, który odpowiada dzisiejszym europejskim kryteriom. Natomiast warunki wykonania i odbioru robót budowlanych, czyli WIORB, jako dokument wzorcowy, beton konstrukcyjny w drogowych obiektach inżynierskich. Proszę Państwa, w maju podczas targów Autostrada w Kielcach pokazano, że ten dokument się pojawił jako żyjący dokument, w który można ingerować i to też dzisiaj się pojawiało już we wcześniejszych prezentacjach. To jest szalenie istotne. Proszę zwrócić uwagę, że od maja do lipca pojawiły się pewne uwagi, które zostały uznane za ważne i został ten dokument zaktualizowany w lipcu tego roku. Ostatnia nowelizacja to jest 30 września tego roku. Proszę Państwa, na ile poznaję, to wydaje mi się, to chyba most milenijny, prawda? Właśnie, a ja do tego chcę nawiązać, bo na sali są i starsi, dojrzali, praktykujący projektanci, ale jest cała masa młodych ludzi. I może warto to powiedzieć, że niezależnie od tego, że były dziwne zapisy w tym starym dokumencie, to jednak wiedza inżynierska zawsze upoważnia do tego, żeby walczyć starać się o odstępstwa. I ja nieprzypadkowo tutaj przywołuję most milenijny, bo pamiętam, jak z kolegą profesorem Giergicznym walczyliśmy o to, żeby do fundamentów nie pakować cementu CEM1, bo takie były kretyńskie zapisy, tylko żeby tam się pojawił CEM3, prawda? I udowadnialiśmy właściwie rzecz banalną, ale to trzeba było pokazać na konkretnych przykładach. Także Zachęcam zawsze do myślenia, do aktualizowania swojej wiedzy technicznej, korzystania z wiedzy ludzi, którzy siedzą na sali, naprawdę to popłaca. I proszę Państwa, ja nie zamierzam tutaj wchodzić w jakieś przesadne szczegóły. Cieszę się, że taki dokument jest. Dziękuję i Generalnej, i Ministerstwu Infrastruktury, że to się udało zrobić. Nawiasem mówiąc, to co widzimy tutaj na zdjęciu, to jest z kolei wschodnia obwodnica Krakowa, prawda? I tam akurat też mieliśmy okazję i pan profesor Flaga był przecież w to mocno zaangażowany, ale właśnie tam się udało zrobić to na CEM3, na cementach o niskim cieple hydratacji, czyli po prostu przywrócić normalność. Proszę Państwa, no tutaj właśnie zdjęcie z momentu, kiedy byliśmy na tym obiekcie. Uzupełnieniem tego wszystkiego, można powiedzieć, jest rozporządzenie ministra infrastruktury z 29 sierpnia tego roku, po tej całej procedurze, o której mówił profesor Rymsza, łącznie z notyfikacją w Brukseli, bo wydawało się ponad 3 lata temu, że jesteśmy już praktycznie gotowi. Brakowało tylko podpisu ministra i dalej drogi do notyfikacji. Z jakichś powodów sprawa utknęła, ale tak czy tak cieszymy się, że to nowe rozporządzenie przez ministra Adamczyka zostało podpisane w sierpniu tego roku. Tu są, można powiedzieć, banalne rzeczy. Tu tylko chodzi o to, że już nie ma tych kajdanek, tego spętania dla projektanta, że jemu się każe wziąć cement CEM1 do obiektu masywnego. Są oczywiście przywołane odpowiednie normy dotyczące w najogólniejszy sposób domieszek, kruszywa i tak dalej, i tak dalej. Zasady stosowania rozwiązań materiałowych w zależności od wytrzymałości betonu, odporność na działanie mrozu, zapisane wyraźnie, mrozoodporność zwykła dla F150, dla XF2, XF3, głębokość penetracji wody, już nie ma zapisu o nasiąkliwości, tylko tak naprawdę przywołana jest ta mrozoodporność. Cement, od którego zaczynałem, wreszcie jest przywołany tak, jak to wygląda w normach, prawda? Czyli tam też są konkretne wskazania, co gdzie powinno być stosowane. Dobór cementu zależy od wymiaru, bo właśnie od tej masywności, od innych elementów agresywności środowiska, można powiedzieć wręcz elementarne kwestie. Do betonów sprężonych CEM1 to jest też zrozumiałe. No, Ten punkt czwarty tutaj, nawet jak go dzisiaj jeszcze rano tak czytałem sobie przypominając, że dopuszcza się stosowanie cementów o niskim cieple hydratacji, czyli LH, do wykonania betonu konstrukcyjnego w elementach masywnych obiektu. Czyli oczywiste, zupełnie oczywiste stwierdzenie, ale to jest wreszcie w prawidłowy sposób przywołane. Proszę Państwa, abyśmy już w tym momencie ustrzegli się przed takimi błędami. Cement jest postrzegany w ten sposób, że jeżeli jeden z jego minerałów, czyli glinian trójwapniowy, ma największe ciepło hydratacji, no to jak go będziemy mieć mało w cemencie, to dla betonu będzie dobrze. Ale to jest tylko ćwierć prawda, nawet nie pół prawda, bo tak naprawdę zasadniczą część energii cieplnej wnosi alit, krzemian trójwapniowy, którego mamy w cemencie przeciętnie około 60 paru procent, a tego glinianu jest kilka, kilka procent, czyli jego wkład w te wypadkowe ciepło jest dużo mniejszy. Budujmy pięknie.